Witam wszystkich serdecznie w sobotnim odcinku. Dzisiaj kochani ptaszników nie będzie, także jeśli ktoś po ptaszniki przyszedł, to niestety nie dzisiaj. Ostatnio zauważyłem, że pojawia się bardzo wiele komentarzy odnoszących się do tego, co słychać u mrówek, więc wychodzę Wam naprzeciw i nagrajmy w takim razie, co słychać u mrówek. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się czterem gatunkom. Mamy tutaj od lewej Camponotus jaliensis z Cypru, Camponotus nicobarensis, Odontomachus monticola i Camponotus ligniperda. Te cztery kolonie sobie dzisiaj nakarmimy, a czym? Patrzcie, to jest galaretka, o której szczerze mówiąc nie wiem wiele. Kupiłem ją ostatnio na giełdzie. Ona jest dla gekonów na przykład płaczących czy orzęsionych. Witaminowa, słodka galaretka. Więc zobaczymy, jak mróweczkom to zasmakuje. I słuchajcie, to oczywiście nie są wszystkie moje kolonie. Pokażę Wam teraz na szybkości na regale, co ja mam, żebyście wiedzieli, czego możemy oczekiwać w kolejnych aktualizacjach. Dodatkowo posiadam jeszcze tyle probóweczek. Co my tu, słuchajcie, mamy? Z tego zakupu jestem totalnie podjarany, jeszcze nikt o nim nie wie. To jest gatunek Odontoponera transversa i słuchajcie, ja w naturze chciałem je złapać i to na dwóch wyjazdach, w Tajlandii i w Wietnamie, i nie udało mi się złapać królowej, a na giełdzie w Wawie sobie kupiłem od Roberta. Pozdrawiam, Robert. No i tutaj jest królowa, jeszcze się nie przeniosła z tej plastikowej probówki do swojej szklanej. Czekam na to, jak się przeniesie i coś będzie wiadomo, to oczywiście będzie aktualizacja. Generalnie ona siedzi z czterema jajeczkami, no i tak to wygląda. Dalej mam świeżą Manica rubida z Krakowa, Campo Herculeanus. Tu jest Unknown z Cypru, w sensie też Camponotus. I nie wiem, co to jest, nie było to identyfikowane, słuchajcie. Nie wiadomo, niestety nie ma potomstwa, nie ma nic. Miała jedno jajeczko i je zjadła. Trochę się boję, że z nią będzie tak jak z Nodusem, który, słuchajcie, no królowa Nodusa jest w stanie tragicznym teraz. Straciła wszystkie robotnice, które miała jeszcze zabrane przeze mnie z natury, no i jest chyba w stagnacji, nie wiem, może jak dobrze pójdzie, to w przyszłym miesiącu polecę do Włoch po poczwarki, no czas pokaże, jak to tam. Tu są temnotoraksy, chyba, szczerze mówiąc nie wiem nawet. I coś im tam idzie, wiecie, coś im tam idzie. Tutaj niewiele widać, ale są dwie królowe, chyba jedna robotnica i już trochę poczwarek, więc też idzie to w dobrym kierunku. Ale z tego, co mi mówili na forum, to temnotoraksy mają tylko jedną królową, która składa jaja, więc w sumie nie wiem, po co jest ta druga, ale są tu. Czekam, aż mi kolonia podrośnie i je wrzucę do innego formikarium, bo chyba tak jest, jak nie, to mnie sprostujcie, ale chyba temnotoraksy właśnie mogą żyć sobie z innymi gatunkami mrówek, więc byłoby to spoko. A tu są jeszcze lasiusy, których zapomniałem nazwy, nie pamiętam. Ale też mają się nieźle, widzę, że robotnice się klują, wszystko jest w porządku. No, także tak naprawdę to wszystko, co tutaj mam, plus to, to są moje mróweczki. W takim razie zacznijmy standardowo od ligniperda i dajmy jej tą galaretkę. Szczerze mówiąc, ciekawość mnie zżera, jaka będzie ich reakcja na tą galaretkę. Połóżmy ją tu.
I czekajmy na rozwój sytuacji. No zobaczcie, już pierwsze robotnice rozkminiły, że coś jest na rzeczy, w takim razie zbliżmy się trochę do nich. W zasadzie to galaretka wywołała niemałe poruszenie, ale z drugiej strony, żeby tak wszystkie naraz się na nią rzuciły, tak jak ma to miejsce w przypadku miodu, ale widzę, że skoro cztery mróweczki już galaretkę wcinają, no to znaczy, że no ja daję, słuchajcie, tej galaretce jeszcze godzinę, żeby ona znikła całkowicie. Ogólnie, kochani, no to ta moja hodowla się naprawdę prężnie rozwija. Teraz co prawda królowa troszkę przystopowała ze składaniem jaj, ale cały czas w części gniazdowej widzę jakieś larwy, więc tutaj nie ma tak, że ona zastopowała totalnie, ale jednak rzeczywiście trochę mniej tych jej składa. Niemniej ciężko mi jest policzyć te mrówki, ale obstawiam, że na chwilę obecną kolonia posiada jakieś 80 robotnic. To jest naprawdę nieźle, bo jak ją dostałem, no to miała około 30 robotnic, ale z drugiej strony była masa potomstwa, które już się powykluwało, ale ogólnie strasznie cieszy ta kolonia, wiecie? Chodzi o to, że ona tak dużo je i tak się dużo u nich dzieje, że naprawdę to jest strasznie fajne. No i wiem, że strasznie powoli się zbieram do tej ich nowej areny, ale uwierzcie mi, w końcu ją zrobię i będzie naprawdę z rozmachem i będzie fajnie wyglądać. Dobra, wydaje mi się, że tutaj nie ma co dodawać. Przejdźmy do kolejnych mróweczek. Albo dobra, to jeszcze Wam tylko na szybkości pokażę ich gniazdo. Tutaj jest arena. Wchodzimy do pierwszej komory w gnieździe. A tutaj zazwyczaj nic się nie dzieje. Zawsze jakieś robotnice są, o niektóre są takie napchane, że głowa mała. Tu się zaczyna chaos. Królowa znajduje się po prawej stronie, dokładnie pod tą totalnie napchaną robotnicą, a więc królowej nie zobaczymy. O, tutaj w rogu widzimy, że jakieś jajeczka tam są i to w sumie jest ich nawet całkiem niemało. Więc tak jak mówię, o, patrzcie, tutaj nawet larwa nam się pokazała, więc cały czas coś się dzieje. To jest fajne, bo kolonia nie ma żadnej stagnacji, wszystko się rozwija. No ale też pewnie dlatego, że ja tu mam strasznie ciepło i dodatkowo bardzo często je karmię cukrem i białkiem, więc no, tak to wygląda. I jeszcze tutaj jest ostatnia komora, to jest probówka przyczepiona i w zasadzie nie wiem, kiedy one tu siedzą. Raz siedzą, raz ich siedzi tutaj więcej, raz ich siedzi mniej. Dwa razy widziałem, że w ogóle tutaj poczwarki przeniosły, także no, siedzą jak chcą tak naprawdę. Strasznie lubię te camponotus ligniperda, ale dobra, skoro zobaczyliśmy te, to może spójrzmy sobie, co słychać u kolonii z Cypru, bo uwierzcie mi, dzieje się. Spójrzcie, co tutaj się wyprawia. Wyobraźcie sobie, że jak w lutym przywiozłem tą kolonię, to ona liczyła 13 robotnic. Naprawdę, teraz jest no tutaj myślę, że z 35 na pewno. Dodatkowo ktoś mi się tłucze na klatce, ale zobaczcie na te majory. One są po prostu gigantyczne. Bardzo mnie cieszy ta kolonia. Tym bardziej słuchajcie, że królowa ma tutaj dobrze. Nie wiem czemu ma dobrze, no ale ma dobrze, bo sadzi te jaja bez przerwy. Ja ją wziąłem, jak trochę poczwarek miała z natury, ale cały czas pojawiają się nowe. No i to cieszy. Nie ukrywam, że to strasznie cieszy. Czy znajdziemy królową?
Chyba nie teraz. O, zobaczcie, tutaj nam się larwy pojawiły, na stosie poczwarek, no naprawdę ten widok mnie bardzo buduje. Ale dobra, kiedy zobaczyliśmy, jaka jest liczebność kolonii, to wsadźmy gdzieś tutaj galaretkę. W ogóle zaobserwowałem, że one strasznie lubią rozrobioną krew, wiecie? Naprawdę, jedyne mrówki, które mam, które bardzo lubią krew, to spoko, zawsze im daję. Ale nie będziemy im teraz dawać, bo to nie ma sensu czekać i patrzeć, jak one będą piły krew. Wsadźmy galaretkę. Trochę przegiąłem z wielkością, ale niech mają. Niech się najedzą, resztkę wyrzucę jutro. No i dobra. Sprawdźmy, jak tam one będą się zaopatrywały na to. Jakiś wysłannik by się przydał, który powie reszcie: ej, ale koryto nam dali, chodźcie. Dobra, jest pierwszy. Jak zareaguje? Nikt tego nie wie. Wystraszył się. Pewnie piastunka wyjdzie i ona powie reszcie. No nie bójcie się galaretki. Ona jest pyszna. Nie pamiętam, jaki smak wam kupiłem, ale jak wącham, to nic mi nie mówi. No, major pierwszy. No totalnie zbagatelizował sprawę. Majorze, co ty? A ty, drugi majorze? No słuchajcie, musicie zjeść chociaż trochę tej galaretki, bo jest strasznie pożywna. O, a swoją drogą patrzcie, tu jest piastunka, która ma jakby rozwalony odwłok z lewej strony. Widzicie to? I to jest ciekawe, bo to jest jedyna piastunka i ona jest od początku. I to jest śmieszne, bo potrafię rozpoznać tą jedną małą mrówkę, bo właśnie ma rozwalony odwłok, ale radzi sobie świetnie, więc wszystko jest w należytym porządku. Mrówy! O, tak, wszystkie się tam skitrały, bo im jasno. To czekajcie, zasłonię to. Nie wychodź mi na górę, jak tam galaretka na ciebie czeka. Idź do środka. Kurde, bo mi mrówki zaraz wyskoczą, wiecie? No nie, słuchajcie, mrówki mi uciekają. Słuchajcie, trochę je rozwścieczyłem tylko tym ruszaniem probówką, więc kończymy ten epizod z nimi i przejdźmy do kolejnych. Generalnie to tak, słuchajcie, zauważyłem, albo raczej nie zaobserwowałem, że one lubią miód. Nie widziałem, żeby one do miodu się tutaj jakoś szczególnie pchały, więc obstawiam, że po prostu go nie lubią jeść. Czytałem, że w naturze one żywią się skoczogonkami, a jak pamiętacie, my w tym formikarium skoczogonki tutaj daliśmy i ja zauważyłem w ogóle, że te skoczogonki sobie żyją normalnie z mrówkami w probówce, więc mam tezę pewną, że one po prostu jedzą te skoczogonki, które im tam biegają. No ale dobra, zbliżmy się trochę, może coś zobaczymy, nie obiecuję, no bo wiecie, w jakiej pozycji jest probówka i dajmy im ten dżem. Jak widzicie, bądź nie widzicie, nie wiem jak to wyjdzie, są tutaj trzy sztuki, jedna z nich to królowa, ale niestety strasznie jest ciężko rozróżnić, która to królowa, a która nie. I zauważyłem, że tak, na początku jak je dostałem, to miały trzy jajeczka, potem dwa jajeczka zjadły, więc było jedno jajeczko, ale teraz jest 5 jajeczek, więc chyba mają spoko. Też grzeję je tutaj konkretnie, mają bardzo wilgotno, no i jakoś sobie żyją.
One mi się, słuchajcie, tak podobają, te mrówki, że głowa mała. Są po prostu obłędne dla mnie. O, a zobaczcie, że tam z tyłu są skoczogonki. Widzicie? Te małe białe robaczki? To są właśnie skoczogonki. Dobra, wrzućmy im tutaj jedzenie na sam początek. Jak będzie wyglądał rozwój sytuacji, nie wiem. Jak widzimy, robotnica już otworzyła żuwaczki, więc wie, że coś jest nie tak i jest zdenerwowana. Ale z drugiej strony to tylko dżem, więc może jak ona podejdzie do tego dżemu, to stwierdzi, że jest przepyszny i nie ma się co stresować. O, ta już luźniej tutaj podchodzi, bo widzimy, że szczęki ma złożone, więc nie jest tak jakby w trybie gotowości. No i co, będziecie coś jadły dzisiaj tutaj? Dżem jest przepyszny. Info od camponotus ligniperda. Nie? Na razie nie chcecie. Ale mają głowy, nie? No niesamowite stworzenie, naprawdę. Coraz bliżej. O, pokażcie się piękności, ale wy wyglądacie obłędnie. No, coraz bliżej. No zobaczcie, tu jest dżem, on jest pyszny. Spróbujcie se go. Co wam szkodzi? Nie chcecie? Troszkę jest spina, nie? To ja obstawiam, słuchajcie, że to będzie królowa, skoro ona tutaj siedzi cały czas w rogu. Przy tych jajach. Nie, nie myj się, tylko idź do miodu. Wiesz, jakie pyszności tam na ciebie czekają? No nie myj się, tylko idź do miodu. Wiesz, jakie pyszności tam na ciebie czekają? O, trzy wyszły, słuchajcie. No to teraz już jest pewniak, że któraś podejdzie do miodu. W akcie śmiałości. No, dawaj. O, dobre. Czujesz, że dobre? Musisz spróbować najpierw. Ło, patrzcie na to. Ojej, o, pyszny dżem. O, jak mnie cieszy ten widok. No, w końcu coś, słuchajcie, co moje odontomachus tak od razu, bez pardon. W końcu coś, słuchajcie, co on... W końcu coś, słuchajcie, co moje odontomachus od razu zaczęły jeść. Ale super, no to dobrze, przynajmniej wiem, że one lubią ten dżem. O, jakie pyszne dali, nie? Ale się najesz. Idź powiedz siostrom i królowej. Siostrze i królowej idź powiedz. Dobra, słuchajcie, myślę, że nie ma co czekać, aż kolejna robotnica czy tam królowa namyśli się na jedzenie. Ważne, że ta jedna wcina i bardzo jej smakuje, to mnie cieszy. No to co? Lecimy do ostatniej kolonii na dzisiaj. Jeśli chodzi o camponotus nicobarensis, no to mam złe wieści. Słuchajcie, no moja wina tak naprawdę, ale zdziesiątkowałem kolonię. Zapytacie jak? No więc brakło im wody i to brakło im w weekend. Znaczy przed weekendem wiedziałem, że woda się kończy, ale przyszły upały i ta woda po prostu się na weekend skończyła. I słuchajcie, padło mi chyba z 10 robotnic. Ja potem im dołączyłem drugą probówkę ze świeżą wodą i wyobraźcie sobie, że one się nawet nie przeniosły do tej probówki, tylko padło kolejnych parę robotnic i dopiero wtedy się przeniosły. Więc naprawdę jest to sytuacja dość smutna, zważając na to, że no już tutaj mi się pojawiły większe kasty i miało być fajnie.
I kurczę, niestety, ale no kolonia została zdziesiątkowana i to jest przykre, no ale tak się czasem zdarza. Natomiast widzimy, że tutaj robotnica dzierży mały pakiecik jaj od królowej. Ogólnie jest dużo minorów, no ale niestety liczebność drastycznie spadła, ale dobra, dajmy im dżemu i zobaczmy, jak się zachowają. Zobaczcie, jak on sobie tutaj pięknie czeka na pierwszą robotnicę. Dobra, idzie pierwsza. Idzie również druga, trochę wkurzona. Jak będzie wyglądał rozwój sytuacji? Zaraz się okaże. No, pierwszy kontakt taki, bym powiedział, dość słaby. Dziewczyny, dobre jedzenie tu jest, zapraszam. Dla każdego starczy. Atakuj dżem. Sorry w ogóle za tą jakość, ale widzę, że tutaj w tym miejscu próbówka jest tak słabo zlana i niestety nie da się wyostrzyć tak, jakbym chciał. No słuchajcie, ja myślę, że one wpieprzą tą galaretkę raz dwa. Skoro już dwie robotnice się dorwały, no to kwestia czasu, aż galaretka zniknie. Szybkie zbliżenie na królową. Siedzi sobie spokojnie, nic się nie dzieje. Tutaj mamy minora. A dżem? No patrzcie, co tu się dzieje. Raz, dwa, trzy i dżem zniknie. Dobra, kochani, jeśli tak naprawdę mamy już wszystkie mrówki z głowy, to może jeszcze, powiedzmy, pokażę Wam aktualizację kątnika z ostatniej paczki niespodzianki. Może jakiegoś świerszcza byśmy mu dali. Tak naprawdę na pierwszy rzut oka to niewiele się tutaj zmieniło od ostatniego razu. Nie mamy żadnego spektakularnego imperium pajęczynowego. Może mi się uda jakoś tak... Jakby Wam pokazać? No trochę jest tej pajęczyny, ale jeśli kamera jej nawet nie łapie, słuchajcie, no to znaczy, że jest jej tutaj naprawdę niewiele. Dajmy mu świerszcza, tylko że tak, nie mam małych świerszczy, więc zrobimy sobie taką pewną sztuczkę. Generalnie to jest sztuczka, która może Wam się przydać na przyszłość. Kiedy nie mamy odpowiedniej wielkości pokarmu, ale na przykład mamy duże świerszcze imago, to wystarczy no tak dość energicznie chwycić go za udko i on wtedy odrzuca to udko. I takie oto udko już jest zdecydowanie bardziej odpowiednie dla naszego kątnika. No to dobra, sprawdźmy, jak on zareaguje na tą nogę pyszną. O, dobra, to znaczy, że jest głodny. No, patrzcie, już chwycił. No to co, trzeba będzie się zbliżyć do niego w takim razie, skoro już chwycił udko świerszcza. Jak widzimy, nasz mały kątnik złapał sobie udko i przeszedł do konsumpcji. W związku z tym zobaczmy go z bliższa. Zobaczcie, jak on walczy z tą nogą normalnie. Cały się trzęsie. Ale dobrze, przynajmniej się naje. Będzie szczęśliwy. A może jak będzie najedzony, to automatycznie zrobi większe imperium pajęczynowe, będzie miał siłę. Bo widzimy, że dość chudy jest. A gdzie ty idziesz? Gdzie idziesz? Wracaj do swojego udka, co ty?
No. Musiałeś się przejść po rewirze, sprawdzić, czy czasem nic tam nie zostało jeszcze. No gdzie ty idziesz, ziomuś? Swoją drogą to nie jest takie proste, słuchajcie, cały czas tutaj ostrzyć, bo ja to robię manualnie, więc to wymaga ode mnie zaangażowania. Dobra, kochani, jeśli kątnik stanął na tą chwilę, to ja się będę z wami żegnał. Pamiętajcie o tym, że jeśli film wam się podobał, łapeczka w górę się należy, ale jeśli wam się nie podobał, to wrzućcie łapkę w dół. Ja przynajmniej będę miał jakieś pojęcie o tym, ilu osobom jakie produkcje się podobają. Dodatkowo, jak zwykle, zapraszam was do wszystkich linków pod spodem. Mamy tam m.in. mojego Instagrama, a nawet Patronite'a, jeśli ktoś zdecydowałby się na wsparcie kanału. No słuchajcie, nasz kątnik jest wyjątkowo niespokojny. Nie wiem, czego on szuka tutaj, ale no dość gwałtownie łazi po pojemniku. No, wracaj do swojej nogi. Wracaj, ziomuś, co ci szkodzi? Dobra, kochani, ja się z wami żegnam, a my standardowo widzimy się w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się na razie i hej!